Dziękuję wszystkim księżom, którzy uczestniczyli w tej Eucharystii i są dzisiaj dalej z nami. Dziękuję za obecność i witam parlamentarzystów Rzeczypospolitej, witam pana ministra, witam pana wojewodę, panią przewodniczącą wraz z radnymi, wszystkich samorządowców, szczególnie gospodarzy, panią starostę i pana wójta Rogowa. To z wami wspólnie to święto przygotowaliśmy. To wam bardzo serdecznie za to dziękuję, że mogliśmy wspólnie przygotować naprawdę piękną, jak mam nadzieję, uroczystość. Starostowie dożynek, was również oczywiście bardzo serdecznie witam. Nasza rola się tu jeszcze nie skończyła, jeszcze się spotkamy na scenie. Witam władze uczelni, które umożliwiła nam tutaj organizację tego przedsięwzięcia, bo to jest teren uczelni, to jest teren, stąd obecność pana rektora, pana profesora z nami. Witam wszystkie koła gospodyń wiejskich, witam poczty, które tak licznie stawiły się dzisiaj. Naprawdę witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich Państwa, którzy tutaj przybyliście. I tak sobie patrząc na to, w jakiej grupie, jak licznie dzisiaj jesteśmy, to przypominam sobie poprzednie dożynki i myślę, że jest nas z każdym rokiem więcej, a to bardzo cieszy, bo to święto plonów, święto bardzo ważne, bardzo ważne w naszej tradycji, bardzo ważne tu na ziemi łódzkiej, myślę również. Pozwólcie, że zacznę tych moich kilka słów, które chciałbym do Was skierować. Pozwólcie, że zacznę trochę nietypowo. Zacznę od obrazu. Okrągły chleb przekrojony na krzyż, na cztery równe części, umieszczony w jakby błękitnej, powiedziałbym, nieziemskiej przestrzeni. A spod rozkrojonych ćwiartek tego chleba snop światła przebijający się ku górze.
To obraz Mariana Kępińskiego, twórcy związanego z naszym województwem. Obraz ten, co warto dodać, twórcy łódzcy, artyści łódzcy postanowili przekazać na ręce Jana Pawła II podczas jego pielgrzymki do Łodzi w 1987 roku. I myślę, że ten obraz w sposób nieprawdopodobnie doskonały oddaje to święto, to święto plonów, święto chleba, to święto, które dzisiaj nas tutaj tak licznie gromadzi. Realny bochenek chleba zanurzony w sakrum światła. Związek ciężkiej pracy rolnika z boskim ładem. Drodzy Państwo, bardzo by się chciało, żebyśmy dożynki tak właśnie postrzegali, żebyśmy to święto tak właśnie widzieli. Niestety coraz częściej zapominamy o tym wymiarze dożynek. No, ktoś powie, no nic dziwnego, żyjemy w takich czasach, kiedy znak krzyża jest wypierany z przestrzeni publicznej, kiedy na przykład wizerunek Chrystusa zmartwychwstałego jest zastępowany jajkami czy zajączkami, czy tak jak to znakomicie ujął ksiądz arcybiskup, mamy obawy, czy słowa Ewangelii mogą znaleźć się i mogą być odczytane w niektórych telewizjach. W takich czasach przyszło nam żyć, ale to nie znaczy, że mamy się poddawać. Niech te dożynki, niech każde dożynki, które się odbywają, a teraz się bardzo w naszym województwie, w Polsce, odbywa się ich bardzo, bardzo dużo. Niech każde dożynki będą czasem refleksji nad świętością tej wspaniałej uroczystości, nad świętością chleba, abyśmy, to najważniejsze, potrafili te nasze przeżycie, to nasze uczucia z tym związane, potrafili przenieść do życia codziennego, z tym najtrudniej. Ale na pewno dzisiaj możemy ze spokojem podziękować. Podziękować tym wszystkim, którzy tym chlebem się z nami dzielą, dzięki którym mamy na stołach w polskich domach chleb. Pozwólcie więc, niech nisko pochylę czoło Drodzy rolnicy, drodzy mieszkańcy wsi, i wypowiem to najprostsze, tylko pozornie zwykłe słowo: dziękuję. Wielkie Bóg zapłać za waszą pracę, za wasze poświęcenie, za wasze zaangażowanie, za to, że trwacie przy wartościach, za to, że jesteście z nami. Myślę, że jestem, sam się tak określam, osobą, która lubi dialog, która lubi rozmawiać, a więc uważam, że w ślad za tym podziękowaniem powinna iść rozmowa. Powinna iść rozmowa o trudnych pewnie tematach, bo o łatwych też, jeżeli się da, ale najważniejsze są te trudne tematy i warto o tym rozmawiać, warto mówić w tym gronie, w którym tu dzisiaj jesteśmy, o większym na przykład, bo tych tematów jest dużo, na przykład o większym wsparciu bezpośrednim na małe i średnie gospodarstwa rolne, bardzo ważny temat, o dobrostanie zwierząt, o tym, żeby kolejne kategorie zwierząt móc do tego dopisać, o co szczególnie dla nas z kolei ważne, bo chcemy pewne projekty z tym wiązać, o funkcjonowaniu rolniczego handlu detalicznego, o możliwości jego rozszerzenia. Wreszcie o tych problemach, które tutaj mieliśmy w naszym województwie z ASF-em, mieliśmy z tymi niepokojącymi sygnałami klimatycznymi, które do nas docierały i które burzyły plony, niszczyły je. Mieliśmy bardzo duży, bardzo duży problem z tym. O tym wszystkim warto rozmawiać, o tym warto rozmawiać, tym bardziej, że jesteśmy w dobrym gronie do tej rozmowy przygotowanym, bo szanowni Państwo, są z nami parlamentarzyści, jest z nami pan minister, jest z nami pan wojewoda, są radni sejmiku województwa, są radni różnych instancji, powiatowi, gminni. Bardzo dziękuję za waszą obecność i oddajemy się niejako do dyspozycji państwa, oddajemy się do tego, żebyśmy mogli, czy tu, czy w każdych innych warunkach, o tych problemach porozmawiać. A to, że rząd Mateusza Morawieckiego, rząd Prawa i Sprawiedliwości, no, czyni kolejne dobre kroki dla rolnictwa, o tym też warto rozmawiać i to też należy o tym głośno mówić. Zresztą o tym będziemy dzisiaj, będą tutaj moi kolejni przedstawiciele władz odczytywać pewne ważne listy. Tam myślę, że tych fragmentów znajdzie się bardzo, bardzo dużo, ale to są kolejne środki, to jest, szanowni Państwo, 150 miliardów złotych, które trafi niebawem na obszary wiejskie. To musi przynieść dobre efekty, to musi przynieść dobry efekt dla polskiej wsi. Ja jestem gorąco o tym przekonany, że ten rząd dzięki też dobrej współpracy z nami, z samorządem, czy z samorządem województwa, z samorządami pozostałymi, jest w stanie Rzeczywiście sprawić, że sytuacja będzie, że poprawimy sytuację rolników, mieszkańców wsi, bo mimo że ona moim zdaniem zła nie jest, ale zawsze warto poprawiać. Nawet jak coś jest dobre, to zawsze może być lepsze. Nasze tegoroczne dożynki odbywają się tu w Arboretum w Rogowie, a więc trochę spróbujmy zejść o poziom niżej, na poziom wojewódzki. Myślę, że to znakomite miejsce, w którym możemy też kilka słów przynajmniej powiedzieć o tym, co my z poziomu Sejmiku Województwa, co my z poziomu zarządu województwa chcemy w najbliższym czasie zrobić, co możemy i co byśmy bardzo wspólnie chcieli uczynić. Dziś tu na Dożynkach widzimy, to będziemy widzieli przechodząc do tej dalszej części naszego spotkania, niezwykłe zróżnicowanie rolnicze naszego województwa. Ono na każdym kroku jest fantastycznie widoczne. Ale i to jest ważne, bo na tym będziemy opierali nasze działania, ale bez ludzi, bez wspaniałych ludzi, którzy tutaj żyją, pracują, żadne zróżnicowanie, żadne środki finansowe dodatkowe dużo nie pomogą. Zatem tych fantastycznych ludzi będzie, mam nadzieję, jeszcze więcej. A tych, którzy już dzisiaj widzimy, tutaj są z nami obecni, bo to wszystko ludzie pracy, ludzie, którzy pracują na roli, pracują na wsi, pracują na tych obszarach wiejskich, które wymagają ciężkiej pracy. To są naprawdę wspaniali ludzie. Ja sobie pozwolę spojrzeć na parę osób. Patrzę na pana przewodniczącego Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa. Patrzę i widzę, jest pan przewodniczący. No przecież to jest fantastyczny człowiek, który ma pasję dotyczącą mleka, prawda, panie przewodniczący? Mleczarnia, mleko to jest to, czym pan żyje i co pan nam tutaj dzisiaj przywiózł, bo tam dalej jak pójdziemy, zobaczymy piękną przestrzeń, właśnie przestrzeń mleka, do której już w imieniu pana przewodniczącego gorąco wszystkich zapraszamy. Ale żeby to zrobić, żeby taką we własnym zakresie inicjatywę przejawić, no to trzeba mieć tę pasję. Pan przewodniczący ją ma. Jeżeli spojrzę na pana wójta Rogowa, Panie wójcie, przecież ta pana pszczelarska pasja jest wszystkim powszechnie znana. Jest pan naprawdę pod tym względem fantastyczną osobą, która potrafi zarazić innych. Bez pszczół nie ma życia, prawda, panie wójcie? Prawda, tak, bez pszczół nie ma życia. Ja bym mógł, szanowni państwo, tutaj wymieniać, wymieniać te wspaniałe osoby. Powiem tylko jeszcze o jednym spotkaniu moim niedawno, jako że w końcu z tej baszty Urzędu Marszałkowskiego mogłem się wydostać po pandemii i zacząłem kontakty normalne z mieszkańcami realizować. Spotykam się często, w tej chwili bardzo często, będę starał się jeszcze więcej być z wami. Spotkałem na jednym z takich spotkań, miałem okazję rozmawiać z sadownikiem, młodym chłopakiem, który przejął sad od ojca. Był bardzo młody, wydawał mi się trochę za młody, ale to, co usłyszałem od niego, to, co zobaczyłem, jak mi pokazywał, jak mi przedstawiał swoją pracę, jak mi przedstawiał swoją wizję rozwoju tego, co chce zrobić. I tę pasję w oczach, nieprawdopodobną pasję w oczach, którą miał, to pomyślałem tak, dla takich ludzi trzeba przygotowywać kolejne programy, trzeba robić dużo dobrych rzeczy dla wszystkich osób znajdujących się tutaj na tych fantastycznych obszarach wiejskich. Tu musimy skierować duży zastrzyk pomocy i we współpracy z tymi rządowymi środkami, które, mam nadzieję, jestem przekonany, do nas dotrą, również zrobić bardzo dużo dobrego dla naszej małej ojczyzny. Z myślą o tych wszystkich ludziach z pasją, o ludziach z wielkim sercem do pracy, bo to są tacy ludzie, stworzyliśmy nowy program, o którym chciałbym tutaj po raz pierwszy go zasygnalizować, bo trudno mówić o omówieniu w takim gronie i w takiej sytuacji tego programu, tylko kilka słów. Województwo łódzkie Ogrodem Polski. W ramach tego programu powstanie kilkanaście projektów skierowanych do rolników, do sadowników, ogrodników, leśników, pszczelarzy, do samorządowców, bo oni będą tutaj bardzo ważnym elementem tego programu. Chciałbym, by to województwo łódzkie Ogrodem Polski było projektem, którym będziemy wspierać rozwój bardzo szeroko rozumianego rolnictwa Jak również rozwój zielonych przestrzeni. To jest taki program dla całego województwa. Dla całego województwa chciałbym z tym programem jak najszybciej go uruchomić. To oczywiście kwestia wspomagania rolników, sadowników i tak dalej, to o czym powiedziałem przed chwilą, to wsparcie choćby takie wydawałoby się banalne, o którym już tam wielokrotnie kiedyś mówiliśmy, żeby mogli ci ludzie, żeby mogli ludzie, którzy pracują na roli, po prostu ten swój dorobek, ten swoje owoc swojej pracy bezpośrednio sprzedać w miastach. Powiem, patrząc znowu na pana przewodniczącego, w tym największym mieście również, a może przede wszystkim, żeby tam można było tego typu działania uskutecznić, żeby tam można było dotrzeć i normalnie z pominięciem różnych trzecich osób ten towar sprzedawać. Ale do tego potrzebujemy, i to ciekawie zabrzmi pewnie, naukowe wsparcie, bo ja ten program widzę dokładnie przy bardzo silnej współpracy z ośrodkami naukowymi. To też będzie wymagało takiej współpracy. Co prawda to brzmi może nie do końca wiarygodnie, ale tak, bo takie wejście na rynek, takie wejście do miast będzie wymagało certyfikacji. My mamy ośrodki naukowe, znakomity ośrodek naukowy w Skierniewicach, który jestem przekonany podejmie się tej pracy. Jestem zresztą po rozmowach z nimi, są gotowi do takiej współpracy. Oczywiście będziemy wspierać bioróżnorodność sadów, ogrodów i tak dalej. Chcemy podejmować wszelkie działania dotyczące retencji. Ta retencja, czyli kwestia wody, braku tej wody, tutaj w Łódzkim jest bardzo mocno widoczna. Braku czasami podtopień, bo i to się zdarza, w tym roku się zdarzało. Ale to wymaga dobrej gospodarki wodnej. Bez tego nie będzie sukcesu przy żadnym programie. Tutaj również współpraca z rządem, współpraca z instytucjami rządowymi bardzo nam idzie, bardzo nam pomaga. Myślę, że jesteśmy w stanie poprawić tę sytuację w województwie łódzkim. Będziemy promować i rozwijać piękne zakątki naszego województwa. Dzisiaj jesteśmy tutaj w Arboretum, ale gdzieś około 2 tygodni temu bodaj miałem okazję odwiedzić taki piękny, zabytkowy, cenny przyrodniczo park z niezwykle cudowną aleją dereniową w Zadzimiu. Patrzę teraz na pana posła Polaka czy na panią radną. O, tak, pamiętacie państwo, byliśmy tam razem. Ja byłem urzeczony tym miejscem, nie ukrywam, byłem urzeczony tym miejscem, bo widziałem to miejsce wcześniej. Widziałem, jak było zaniedbane, jak było naprawdę w fatalnym stanie. To, co zobaczyłem, to jest perełka nie tylko Zadzimia, to jest perełka całego województwa łódzkiego, szanowni państwo. Gratulacje, tutaj pomoc z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska nastąpiła bardzo dobra. Dziękuję też w tym zakresie za tę pomoc. Historia, kultura, Pomniki naszej wiary, to wszystko też bym bardzo chciał w tym programie ująć i też tutaj adresować pomoc od nas idącą. Bo oczywiście dzisiaj nie miejsce, żeby mówić o tym, ten program ma również objąć miasta, ma również objąć ożywienie miast, miasteczek, skończyć z tymi betonowymi placami, plastikowymi placami zabaw. To wszystko też oczywiście w tym programie jest, żeby ktoś nie powiedział, że miasta pragnę pominąć. Nie, miasta mają tutaj też bardzo ważne swoje miejsce i myślę, że będziemy o tym w najbliższej przyszłości również rozmawiali. Chcemy ogrody edukacyjne wprowadzić do miast, chcemy ogrody sportowe. Tutaj patrzę na pana ministra Waldemara Budę, to pamięta pan, panie ministrze, rozmawialiśmy o tym projekcie. To jest właśnie to w tej chwili w szerszym ujęciu, ale te ogrody sportowe, na których skupiliśmy uwagę w czasie naszej rozmowy, to jest ten wątek. Też będziemy chcieli tego w tym momencie, w ramach tego projektu zrealizować. Bo ktoś powie, że no co tam, w województwie są takie gminy, są takie powiaty, które to realizują i które to już robią. Tak, zgoda, robią. My, jako samorząd województwa, też już to robimy. Tylko my chcemy więcej. My chcemy nadać temu pewien wymiar, my chcemy nadać temu pewien kształt i wtedy rzeczywiście tym, którzy robią, pomóc dać więcej, a tym, którzy nie robią, a tych jest dużo niestety, zachęcić do tego, żeby byli z nami w tym projekcie, żeby w nim uczestniczyli. W temu oczywiście pomogą nam środki wojewódzkie, ale także krajowe. Patrzę na pana wojewodę Tobiasza Bocheńskiego. Myślę, że tutaj ten kierunek działań też jest bardzo dla nas ważny. No i oczywiście ponownie spojrzenie na pana ministra rozwoju, środki europejskie, bo do nich też chcemy w ramach tego programu sięgać. I tutaj już możemy uznać, że uśmiech pana ministra za obietnicę spełnienia tego naszego marzenia. Tak, dziękuję bardzo. Na koniec, rozpoczynając każdy kolejny bochenek chleba, zróbmy na nim znak krzyża. Nie zapominajmy o tym. Podziękujmy Stwórcy za to, że tego chleba nam nie brakuje. Za to, że mamy takich wspaniałych rolników. Przywróćmy świętości należne jej miejsce w naszym codziennym życiu. Nie dajmy się pozbawić tych symboli, tych znaków, które przez stulecia towarzyszyły polskości. Niech ten snop jasnego światła przybijający spod rozkrojonego chleba oświetla pracę rolników, oświetla ich trud, wysiłek, oświetla życie mieszkańców wsi, oświetla naszą ojczyznę.
Dziękuję serdecznie, panie marszałku, i proszę o